Hello. Generalnie dzisiaj sobie rozpoczniemy, nie. Generalnie dostałem paczuszkę od pewnej youtuberki. <laughs> No i generalnie przez to mogę zrobić serię na kanale techniczną, gdzie od czasu do czasu będę po prostu testował jakieś produkty. Chciałem to zrobić wcześniej, a miało być to też na innym kanale, ale stwierdziłem, że chyba wrzucę wszystko na jeden kanał. Dzisiaj w ramach testu przetestujemy sobie najczęściej polecany zestaw na Technicy Gracze to my i przez innych tak samo jeszcze ludzi na grupach, czyli Zalman MC1 plus Delock 7.1. Często jest też jeszcze polecany QR 3D, ale na QR 3D jeszcze przyjdzie czas oczywiście. Mamy paczuszkę ładnie ocenzurowaną i w tej chwili ją sobie otworzymy.
No.
Jestem uzdolnionym otwieraczem paczek. Hello there. A w środku mamy kopertę. A w środku tej koperty... Nawet koperty nie umiem otworzyć. W środku tej koperty zauważycie kolejną paczuszkę. Siemaneczko. Mam nadzieję, że nie przetnę przez to kabla. O, i Scalafon. Dzień dobry. Hello. Piękny mikrofon. Najczęściej polecany właśnie na grupach. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. On w tej chwili chyba na rynku kosztuje z 30, z 40 zł. W sumie musiałbym sprawdzić, bo nawet nie sprawdzałem. No i podobno to jest jeden z najlepszych zestawów, który można zrobić, jeżeli się do tego dokupi właśnie zewnętrzną kartę dźwiękową. Zobaczmy, otwórzmy sobie ten mikrofon. Więc otwieramy go w ten sposób. I w środku mamy, proszę bardzo, Zalmanika, tak ładnie skręconego. Wydawał się większy. Kabel w sumie też jest, wydaje się, taki dość długi, więc nie będzie chyba raczej problemu, żeby poruszać się swobodnie z tym mikrofonem. Spróbujmy go rozkręcić, ten tutaj, o, drucik i zobaczymy, jak on się nam rozplącze. Kabeleczki się zaplątały. Udało mi się to rozplątać generalnie i pierwsze obawy, jakie mam, to to, że ten kabel jest dosyć cienki i generalnie wystarczy, że nawet jakbyśmy przyłożyli nóż do tego w ten sposób i byśmy teraz pociągnęli, to raczej by ten kabel już się przerwał, więc trzeba bardzo uważać z tym kablem. Tak mi się wydaje. Spróbuję kliknąć. O, macie takie dwie dziureczki małe, do których mówicie i wtedy macie najlepszą jakość, co nie? Zaraz to przetestujemy, ale w tej chwili czas wyciągnąć bohatera odcinka numer 2. O kurwa. <laughs> Bohater odcinka numer 2. I teraz fokus. O, siemaneczko. Delock 7.1. 6 dych standardowo kosztuje ta karta dźwiękowa. Mi się udało zdobyć z outletu za 14 zł na Allegro. Tak wygląda, jest zapakowana w taki malutki tutaj, o, folijkę. O, siemaneczko. Patrzcie, jaka piękna. Wygląda jak taka najtańsza karta, ale zobaczymy, jak się sprawuje. W środku tego zestawu jeszcze mamy Kilka jakichś tam instrukcji. O, mamy informacje na temat ich nowych produktów i tam kody. Instrukcja standardowa. Dzień dobry, chyba jest nawet i polska. I mamy płytkę instalacyjną. Nie wiem, komu jest potrzebna płytka instalacyjna w 2019 roku, ale jak ktoś oczywiście nie ma internetu, to może się przyda. No, tak to wygląda. Nic nadzwyczajnego. I do tego podłączymy oczywiście Zalmanka. O, w ten sposób, co nie? Miga dioda, co pewnie oznacza, że wszystko działa jak należy. Do tego też mogę podłączyć słuchawki. Mamy cały zestaw podłączony pod to wszystko. Dobra, zobaczymy, jak będzie się ten mikrofon sprawować, będąc podłączonym pod taką kartę dźwiękową. Przetestujemy też z odłączonymi słuchawkami, żeby na wypadek jakichś dodatkowe się szumy też nie tworzyły. Zobaczymy teraz, jak to będzie działać w praktyce. Teraz zrobimy sobie jeszcze test pomiędzy Novoxem NC1 a Zalmanem plus Delockiem i zobaczymy, jak się sprawują oba mikrofony podczas testu. Dobra, w tej chwili korzystam z Zalmana bez żadnej obróbki audio, czyli słyszycie wszystkie szumy w tle, jakieś skrzypnięcia i w ogóle. W tej chwili sobie przetestujemy. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek o. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pi. Pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. To był Novox. Na początku nie było żadnego odszumiania, w połowie pojawiło się odszumianie. Jak widzicie, ładnie się wyszumiło. Zobaczmy, jak w przypadku Zalmana to się wszystko wyciszy. Będzie w ten sam sposób, najpierw bez odszumiania, a potem z odszumianiem. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek o. Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pi. Pij, koteczku, pi. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. To był Zalmanik. Zauważyłem, że na wykresach dużo wybija u niego jakichś takich wysokich tonów, czasem są uderzenia, ale to też zależy, w jaki sposób się będziemy kierunkować do tego mikrofonu, bo jeżeli będę do niego mówił właśnie na wprost i robi właśnie p, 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 widzicie, są straszne uderzenia i widzę je po prostu tutaj na ekranie, co się po prostu tutaj dzieje, więc trzeba po prostu dostosować ten mikrofon odpowiednio, żeby brzmiał w jakiś sposób normalnie. A tutaj jeszcze na dokładkę Zalmanik na mojej karcie dźwiękowej wbudowanej w komputer. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek o. Co ci, kotku, co?
Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pi, pi koteczku pi. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie. Bo znów mu się śni. Widzę, że już tutaj szumy są na wyższym poziomie, więc pewnie ta jakość głosu jest o wiele gorsza. Teraz zobaczycie, jak oba mikrofony zbierają klawiaturę i myszkę. Oba mikrofony będą przyczepione na tym samej wysokości, więc zobaczycie, jak Novox i Zalman wszystko łapie. Myszka użyta, klawiatura użyta, sami ocencie, jak to słychać. Zawsze wszystko można usunąć w jakiś sposób. Warto jeszcze dodać, że nie wiadomo, jak będzie się sprawować karta też na komputerze, jeżeli mamy jakiś problem z uziemieniem. Nie jestem za bardzo znawcą, nie wiem, o co chodzi, ale generalnie kiedy nie dotykam na przykład u siebie kompa, zaczynają się pojawiać szumy, a jak w tej chwili go dotknę, to się te szumy uspokajają. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego właśnie już uszkodzonego zasilacza, czy obudowy, czy właśnie braku uziemienia w gniazdku. Bo akurat u mojego znajomego w ogóle ten problem nie występuje, u mnie na przykład występuje i jeszcze u innego znajomego też to występuje. Więc nie wiem, czemu to tak jest. No, muszę wam powiedzieć, że po teście jestem nawet zaskoczony, ponieważ Zalman za 20 zł z kartą dźwiękową za 50 zł, czyli w sumie patrząc na to zapłaciłem około 70 zł, ale że kupiłem Delocka z outletu, czyli po prostu zestaw za tak niskie pieniążki, a mikrofon dorównuje prawie Novoxowi. Gdyby nie te szumy i wszystkie te rzeczy, byłoby naprawdę idealnie. Mikrofon jak najbardziej mogę polecić. Bardzo by wam podniósł jakość audio w dość tani sposób. Tylko ta karta dźwiękowa chyba jest tutaj droższa od mikrofonu po prostu. Ona jest taka najbardziej tutaj, która działa i czyni te całe cuda, bo jak widzicie na płycie głównej już nie jest aż tak ładnie. Jestem ciekawy, jak się sprawuje QR 3D w porównaniu do Delocka 7.1. Gdy będę miał pieniążki jakieś, bym jeszcze zrobił filmik, jak się sprawdza Delock 7.1 w porównaniu do QR 3D, który chodzi w granicach ceny od 10 do 20 zł. To też może być ciekawe porównanie, ponieważ często ta karta dźwiękowa też jest polecana na przykład technicy gracze to my. To chyba wszystko w tym filmie. To jest mój pierwszy filmik taki techniczny od jakiegoś sporego czasu. Jeśli mógłbym coś poprawić, możecie oczywiście napisać. Ja widzę, jakie błędy robię w tym filmie, więc postaram się tego już po prostu nie powtórzyć już w następnym odcinku. To będzie chyba ode mnie wszystko. Podsumowując, jeżeli ktoś nie ma dużo pieniążków, żeby wydać na Novoxa albo Superluxa E205, czy na jakiś jeszcze inny mikrofon z jakiś tam wyższego pułapu cenowego, no to chyba Zalman będzie chyba odpowiedni dla was. Tylko zawsze pamiętajcie, żeby dopasować sobie właśnie odpowiednią kartę dźwiękową. Jak widzieliście na filmie tutaj Delock 7.1 w porównaniu do mojej płyty głównej, to po prostu miażdży go na każdym kroku. To wszystko ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, za wytrwanie do tego momentu. Mam nadzieję, że komuś pomogłem w przetestowaniu jakiegoś tam mikrofonu, w wyborze. Może sobie uświadomił, jak rzeczywiście działa ten mikrofon, jak karta dźwiękowa działa. Jeżeli się spodobał film, możecie zostawić łapkę w górę lub w dół i komentarz zostawić jakiś negatywny czy pozytywny. A jeżeli i nawet chcecie, to zostawić suba i dzwoneczka. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. No i na razie.